Do, dotarliśmy do finiszu. Jeszcze poproszę dziewczynę i chłopaka, który jest grupą naszych rycerzy, żeby wylosowali nagrody dla dzieci, które brały udział w grach proponowanych właśnie pod jednym z namiotów. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Mam nadzieję, że wszystkie dzieci słyszą nas teraz dobrze. I każdy, który ma, kto ma los, niech sprawdzi teraz szybko, jaki numer ma glejcie ma, bo będziemy losować. Więc tak, zaczynamy losowanie. Do wylosowania za miejsce pierwsze jest włócznia, za miejsce drugie jest topór, natomiast za miejsce trzecie jest łuk ze strzałami. Więc zaczynamy losowanie. Czy wszyscy mają swoje glejty? Tam osoby strzelające z łuku, czy mają już swoje glejty przygotowane? Dobrze, to zaczynamy losowanie. Numer osiem. O, czyli miejsce trzecie. Proszę bardzo.